Moin aus Hamburg, liebe Schokohasen, cześć, dzień dobry, witam, pozdrawiam serdecznie z Hamburga, drogie pierniki. Czwartek, 6 marca, wiadomości prasowe z Niemiec, czyli nasz Pressespiegel aus Deutschland. Dzięki Wam za obecność na tym kanale. Was Trump jetzt von Zelensky will, die Bild-Zeitung pisze o tym, czego Trump chce teraz od Zełenskiego. Wstrzymano dostawy broni, współpracę wywiadowczą w Kijowie. Jest wysłannik gazety Bild i co ciekawe, pisze o tym, że co rzeczywiście Ukraińcy myślą o Zełenskim. Pisze też o tym, że jest też krytyka, mocna krytyka prezydenta. No i teraz wszyscy się zastanawiają, kto rzeczywiście w tym sporze Trump-Zełenski wygrał, kto miał mocniejsze karty rzeczywiście i kto ugrał to, co chciał. Dann, liebe Leute, Verteidigung gegen Russland. Macron prüft Schutz von Verbündeten mit Atomwaffen. Tymczasem Macron analizuje ochronę sojuszników europejskich za pomocą broni jądrowej. Tutaj przedstawił perspektywę objęcia państw przyjaznych ochronnym parasolem francuskiej broni jądrowej, czyli tak zwany nuclear sharing, czyli jakoś chyba idzie to w tą stronę, że Macron jako pierwszy w Europie zrozumiał to, co się w chwili obecnej dzieje i to wycofywanie się Stanów Zjednoczonych z Europy. Dann, liebe Leute, für mich ist das Wählertäuschung, Kommentar von Bild-Politik-Chef. Tymczasem mamy komentarz szefa redakcji politycznej w gazecie Bild, który pisze o tym, że dla mnie to oszustwo wyborców, czy oszustwo wyborcze. Przyszła czarno-czerwona koalicja w Niemczech chce kontynuować, jak widać, swoje działania podobnie do sygnalizacji świetlnej Ampelkoalition, tylko że jeszcze w większym stopniu. Friedrich Merz i Lars Klingbeil doszli do porozumienia w sprawie pakietu zadłużeniowego. No i trzeba tutaj przypomnieć, że przede wszystkim teraz Friedrich Merz jest bardzo mocno krytykowany, ponieważ Merz to była ta osoba, która przed wyborami mówiła, że nie wolno tego zwiększać, nie wolno zwiększać niemieckiego zadłużenia kosztem przyszłych pokoleń, a tu jednak się okazuje, że można. No i ciekawe, jak teraz wyglądają wyborcze sondaże, czy poparcie dla partii politycznych, to by mnie interesowało, natomiast nic teraz aktualnego nie znalazłem. Dann, liebe Leute, Experten zerreißen den Merz Mega-Schuldenplan. Tymczasem eksperci niszczą ten plan zadłużenia Merza. Tutaj ekonomiści szczególnie mówią o tym, że jest to dosyć, dosyć ryzykowne, co teraz rząd jeszcze stary, trzeba powiedzieć, rząd niemiecki, bo ma być to wszystko ustalone za pomocą głosów w tym starym Bundestagu, że jest to wszystko bardzo mocno rzeczywiście takie napięte i bardzo związane z dużym ryzykiem. Dann, liebe Leute, wir brauchen wohl eher 1 Million Drohnen als 2000 neue Panzer, Milliarden für die Aufrüstung, der Spiegel. No Spiegel podchwyca ten temat tego, że będą inwestycje, przede wszystkim inwestycje W produkcję broni, w produkcję amunicji. No i pisze o tym, że raczej potrzebujemy miliona dronów zamiast 2000 nowych czołgów, miliardy na zbrojenie, ale jakiego zbrojenia w sumie potrzebujemy teraz, jeżeli chodzi o nowe pole walki i to, co się dzieje w chwili obecnej na Ukrainie, czyli rozmowy o tym w Niemczech także trwają, słuchajcie. Und dann, liebe Leute, Nord Stream 2 strömt bald wieder russisches Gas nach Deutschland. Der Spiegel wraca do tematu Nord Stream 2 i pyta, czy rosyjski gaz wkrótce znowu popłynie do Niemiec. I teraz uwaga, Nord Stream 2 AG, nie? Czyli teraz ta spółka, tutaj ona jest powoli, staje się niewypłacalna. No i pojawiają się pogłoski o tym, że ona zostanie sprzedana, będą jacyś inwestorzy szukani do tej spółki. Eksperci w chwili obecnej w Niemczech, tutaj jak pisze Der Spiegel, wątpią, że ten gazociąg szybko zostanie oddany do użytku, natomiast nie wykluczają, że te rury niedługo mogą się rzeczywiście przydać. Także może nie w perspektywie takiej szybkiej, ale jakoś takiej średnioterminowej, dlaczego by nie. Dann, liebe Leute, 132 Migranten per Charterflieger in Berlin gelandet. Anwalt zeigt Kanzler Scholz nach Afghanenflug an. No i bardzo ciekawa informacja. Mówiliśmy o tym, że wczoraj wylądował samolot z Afganistanu ze 132 migrantami na pokładzie. Większość z nich nie wiadomo, nie można ustalić tożsamości i tak dalej. No i teraz się okazało, że tutaj kancelaria prawna z Badenii-Württembergii, uwaga, oskarżyła kanclerza Scholza o przemyt cudzoziemców, stworzenie zagrożenia dla ludności niemieckiej. Ciekawe, czy kanclerz Scholz się przejął. Ja tak sobie myślę, że Scholz już o tym zapomniał, że w ogóle jakiś samolot przyleciał, on taką ma przywarę, powiedzmy, że szybko zapomina. Dann haben wir, liebe Leute, E-Auto für alle. Was ist VWs neues Elektro? Das ist VWs neues Elektroschnäppchen. Verschiedene Zeitungen schreiben, słuchajcie, różne gazety piszą o nowym tutaj okazjonalnym, tanim samochodzie firmy Volkswagen. To jest ten Volkswagen dla wszystkich, który ma być. Uwaga, on się nazywa Everyone. Ma kosztować 20 tysięcy euro. No i Volkswagen go zaprezentował. <laughs> Okaże się, czy rzeczywiście ta cena 20 tysięcy euro jest adekwatna i czy nie tylko jest tani, ale też i dobry w dniu codziennym. No i tutaj gazety piszą, że zobaczymy, ale następna rzecz jest bardzo ważna, słuchajcie, jeżeli chodzi o trend teraz w niemieckiej motoryzacji. Statistik des Kraftfahrtbundesamts: Deutsche Neuwagenkäufer meiden Benzin, Diesel und Tesla. Okazuje się, że teraz tak, Niemcy, którzy nabywają nowe samochody, w chwili obecnej unikają normalnych silników spalinowych i benzynowych i diesla, ale też omijają dużym łukiem Teslę ze względu na postać Elona Muska.
Także tutaj jakby kreuje się taka szansa dla Volkswagena, że może wstrzeli się teraz trochę w te trendy, ale z drugiej strony, uwaga, Unia Europejska gra trochę przeciwko temu, co się dzieje na rynku niemieckim w chwili obecnej. Ursula von der Leyen und ihr Autoplan, czyli plan tutaj Ursuli von der Leyen, jeżeli chodzi o samochody. Otóż Komisja Europejska hamuje zmiany i producenci samochodów będą mieli dłuższy okres kadencji w realizacji swoich docelowych poziomów emisji dwutlenku węgla. Związane jest to z tym po prostu, że producenci samochodów sprzedają teraz mniej aut. No i teraz tak, realizacja inwestycji w samochody elektryczne dla producentów może się okazać teraz trudna, także zobaczymy, czy Volkswagen rzeczywiście wstrzelił się dobrze, czy jednak znowuż przestrzelił, tak jak to było wcześniej. Pozostanie sytuacja naprawdę bardzo napięta. Volkswagen sorgt sich um seine Produktionsstätten in den USA. Tymczasem Volkswagen też obawia się o swoje zakłady produkcyjne w Stanach Zjednoczonych. To wszystko po tym, jak Trump ogłosił pierwsze cła, tu głównie Kanada, Meksyk. Co będzie dalej? Wszyscy się pytają. No i firma Volkswagen wystosowała wyraźny apel do rządu Stanów Zjednoczonych, że cła mogą zagrozić przemysłowi motoryzacyjnemu, no i miejscom pracy w Stanach Zjednoczonych również. Firma Kühne und Nagel ist trotz US-Zöllen optimistisch, Logistikunternehmen würden eher profitieren, so die Firma. Tymczasem firma Kühne und Nagel, która obecna jest w sumie na całym świecie, znany koncern logistyczny, mówi o tym, że firmy logistyczne raczej skorzystają na tych cłach i firma nie obawia się jakichś strat wielkich. Und dann haben wir 36 Unternehmen sind für die Hälfte der weltweiten CO2-Emissionen verantwortlich. Wir haben eine Erhebung von Klima Think Tank. No i mamy tutaj takie badanie przeprowadzone przez Think Tank do spraw klimatu, które jest cytowane przez prasę niemiecką. 36 firm odpowiada za połowę globalnej emisji dwutlenku węgla. Lista obejmuje firmy od Arabii Saudyjskiej przez Indię, nawet po Francję. Ciekawe zestawienie. Tutaj jeszcze nie miałem czasu, żeby się zapoznać bardzo mocno z tą listą, ale na pewno to zrobię, no bo rzeczywiście jest to bardzo fajne, dobre zestawienie. Firma Adidas baut bis zu 500 Stellen ab und das alles trotz Milliardenumsatz. Tymczasem firma Adidas pomimo miliardowej sprzedaży likwiduje nawet 500 miejsc pracy. Und wir haben Millionenstrafe für Deutsche Bank. No i mamy wielomilionową grzywną dla Deutsche Banku. Tutaj niemiecki regulator finansowy BaFin oskarżył Postbank, który należy do Deutsche Banku, o tym, że między innymi nie nagrywał rozmów telefonicznych, tych doradczych, opóźniał rozpatrywanie wniosków o pomoc w przeniesieniu rachunku z Postbanku. No i zdaniem tutaj BaFin ta grzywna jest wiążąca i prawomocna. Das war's für heute. To by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejsze wiadomości. Ich wünsche euch wie immer einen erfolgreichen und angenehmen Tag. Jak zwykle życzę Wam pełnego sukcesów, przyjemnego dnia. Liebe Grüße von mir. Tschüss.